Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje pięć minut. I oczywiście jak co dzień zapraszam do kolejnego odcinka, a dzisiaj kontynuuję pracę nad konfiguracją, nad widokiem konfiguracji, nad slice'em konfiguracji, a dokładniej nad konfiguracją dźwięków poszczególnych bloków Pomodoro. Więc kolejne pięć minut na pewno przybliży mnie do realizacji tego projektu. Zapraszam. Także kontynuuję pracę i w sumie nie wiem, co robiłem wczoraj. Na pewno coś z testami, coś podmieniałem, pozmieniałem, poprawiłem. Aha, brakuje mi tutaj e, eventów. Eventów odpowiedzialnych za e, dodawanie tych wszystkich ustawień, więc pasowałoby otworzyć model, bo nie pamiętam, jak one się nazywały. A model po prostu mi to pokaże, bo to jest, dokumentuje wszystko. Jest moim takim drogowskazem. Czyli mam long break sound update, short break sound update i work sound update. I podejrzewam, że ja te zdarzenia już gdzieś kiedyś robiłem, bo na pewno je robiłem, więc te eventy muszą tu wpaść. E, tylko gdzie? Tam, gdzie jest dźwięk. Zobaczymy. Tak, jest. Czyli mam sound update, break i work. Czyli robię kopię i wrzucam do moich eventów. Oczywiście tutaj będzie trzeba odpowiednio podmienić namespace'y. Czyli tak można powiedzieć, że wcześniej y, używałem zdarzeń, y, które były odpowiedzialne właśnie za, za tą konfigurację. Teraz dorabiam konfigurację. Jest to możliwe właśnie dzięki temu, że sobie to odpowiednio zaplanowałem. Tak, dzięki temu, że to sobie odpowiednio zaplanowałem. Między innymi. I teraz powinienem móc... Mm, tak, dźwięki są, natomiast brakuje komend. E, teraz powinienem móc właśnie już dopisać resztę e, tych tutaj elementów. E, to, co mi jest potrzebne, to nowa komenda, czyli save sound settings command. I ta komenda będzie troszkę inna niż poprzednia, bo ona przyjmuje troszkę inne parametry, takie jak tutaj testy mówią o tym, czyli trzy stringi. E, tak, czyli tu będzie string, czyli work, work sound, następnie string short break sound i ostatni też string Long break sound. I analogicznie taki string będzie tutaj, czyli work, work sound, short break time będzie na sound i tutaj sound i tutaj work sound, tutaj następny sound i ostatni sound. <laughs> Znaczy dźwięki po prostu. No i tutaj mam jeszcze save sound. No i o, oczywiście warto byłoby zduplikować też handlera do komendy. Nie wiem, czy mi się uda, bo zegar pewnie niedługo wybije czas, jeszcze z minutka. Eee, tak, tak, czyli tu i tutaj sound. Więc trzeba szybko komendę podmienić. I komenda ma w zasadzie jest bardzo podobna, tak? Tutaj będzie sound, tu będzie sound, tu będzie sound. I tutaj też zdarzenia, jak dobrze kojarzę, nazywają się w podobny sposób. Ładnie. I szybko przede wszystkim. Eee, no oczywiście to będzie gdzieś zarejestrować. Ech, czas mi się kończy pomału. Ale ja sobie pozwolę oczywiście dorzucić do, tutaj do e, mojego głównego do mojego głównego modułu rejestracji, czyli będzie sound i tutaj też sound, komenda i handler i to wszystko musi trafić też, a tutaj w sumie, w sumie trafiło już, więc ten test powinien zacząć funkcjonować z tym, że nie ma żadnych danych i dzisiaj już raczej nie dokończę, bo trzeba byłoby jakieś te testy tutaj ogarnąć. Przykładowe dane to jest long break dwa, short break jeden, work jeden, więc tak to mniej więcej powinno wyglądać, czyli work jeden M P trzy, short break, czyli short break dwa M P trzy bodajże, long break jeden M P trzy.
Mniej więcej. No i tutaj powinien po prostu być work jeden. Tak? I teoretycznie mógłbym w sumie uruchomić ten test. Wiem oczywiście, że już jest po czasie, jak zwykle. Ale może będzie jakiś fajny wynik. Albo i nie. Bo za dużo tutaj okienek pootwieranych jest. Działa. Na to wygląda, że działa. Zamknę wszystkie tabelki. I to na tyle. Więc dzisiaj udało się tak naprawdę e, zaimplementować bardzo dużo, czyli przygotować wszystkie zdarzenia aktualizacji czasów, e, dopisać komendę, dopisać handlera, wrzucić to wszystko do rejestracji modułów dla AutoFaca i finalnie też napisać, poprawić jeden test i go uruchomić i zadziałał. Więc bardzo szybko to pójdzie. Nie będę tutaj za dużo kombinował z tym wszystkim, bo mógłbym automatycznie wypełniać te pliki i tak dalej, ale to nie jest temat na teraz. Na pewno ten slice pójdzie szybciej, bo już przygotowałem trochę bazy z poprzedniego, więc konfiguracja przyspieszy. I to jest ponownie coś, co ja mogę powtórzyć właśnie korzystając z event modelingu, bo mam te slice'y, które są bardzo proste i przy jednym muszę trochę pracy poświęcić, natomiast kolejny idzie szybciej. No i w sumie tyle na dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia oczywiście jutro w kolejnej części vloga Moje pięć minut, na którego Cię zapraszam. Cześć!